Czy podczas wiosłowania zdarza Wam się, że to nawet nie ciężar jest problemem, tylko duże napięcie, takie spięcie występujące w odcinku lędźwiowym kręgosłupa? Jeśli tak, to świetnie się składa, gdyż dzisiaj pokażę Wam turbo prostą metodę na to, żeby się pozbyć tego napięcia. Yo, witam Was na kanale Athletic Development, ja mam na imię Alex i jeszcze zanim wjedziemy w temat dzisiejszego odcinka, szybciutkie ogłoszenie. Słuchajcie, startujemy ze stacjonarnymi warsztatami HBA. Będziecie mogli się poduczyć, dowiedzieć wszystkich ciekawostek związanych z treningiem siłowym, funkcjonalnym, jak naprawić dysfunkcję, jak prawidłowo oddychać, jak popracować nad układem nerwowym, żeby <laughs> osiągać lepsze wyniki na treningach. Wszystkie linki do tych warsztatów umieszczam w opisie. Już za niedługo startujemy. Także mam nadzieję, że do zobaczenia na żywo. Jeśli chodzi o odcinek lędźwiowy, to jest temat rzeka, dlatego dzisiaj zawęzimy to tylko do kontekstu wiosłowania sztangą lub hantlami. Dlaczego może takie napięcie występować? No, otóż z dwóch bardzo prostych przyczyn. Po pierwsze, możliwe, że nie pochylacie się w neutralnej pozycji, a tak jak już wiecie, jeśli tachamy ciężkie klamoty, to fajnie, żeby ten kręgosłup pozostał w jak najbardziej naturalnej swojej formie. Jak to sprawdzić? Bardzo łatwy sposób. Albo stajecie przed lustrem, albo po prostu kładziecie rękę na odcinek lędźwiowy i się pochylacie tak, jakbyście chcieli sięgnąć po sztangę. Jeśli poczujecie, że tamten kręgosłup się wypłaszcza albo rusza, no to macie swojego pierwszego winowajcę. Po drugie, i to jest moja wskazówka, nie używacie tylnej taśmy nóg do tego, żeby zgarniała na siebie obciążenie z kręgosłupa. Jak to zrobić? Turbo prosto, pochylając się, zróbcie to tak, jakbyście chcieli rozciągać dwójeczki. Czyli pochylamy się tak, żebyście czuli tutaj, że z tyłu nogi buduje Wam się mocne napięcie. Dzięki czemu, nawet jeśli pochylicie się bez niczego, bez sztangi, od razu poczujecie, że jakby jest dużo mniej napięcia na całym kręgosłupie. Zróbcie jeszcze raz to samo, ale na krzywych plecach bez zaangażowania tylnej taśmy i od razu poczujecie, że całe napięcie wędruje na kręgosłup. Tego nie chcemy. Czyli co? Pochylając się pod sztangę, już się tutaj powiedzmy ją złapałem, wytwarzam tutaj rozciąganie na dwójeczkach, tak? Czyli albo prostuję troszkę kolana, albo daję miednicę do lekkiego przodu pochylenia, czyli chciałbym zrobić kaczy Cooper, ok? Ale na dole. Jeśli czuję, że tu jest mocne napięcie, stalowe liny trzymają moją miednicę, to zaczynam wykonywać swoje powtórzenia, ok? Bardzo prosta wskazówka, niemniej jednak pozwoli uratować Wasz odcinek lędźwiowy w trakcie wykonywania ćwiczeń wiosłujących. Jak widzicie, jest to turbo prosta wskazówka, niemniej jednak trzeba ją kumać. I takich wskazówek dowiecie się no po prostu masę na tych dwóch dniach warsztatów, jeśli się zdecydujecie, dlatego jeszcze raz serdecznie Was zapraszam. Jeśli nie widzieliście poprzednich filmików z ciekawymi ciekawostkami, to prawa górna strona ekranu, tam znajdziecie odnośnik. Z mojej strony to na dzisiaj tyle, trzymajcie się i na razie.